Właśnie już oczekuje się po tych starszych osobach, że będą miały jakiś rozum, a okazuje się, że mają go znacznie mniej niż nawet te dzieciaki. I szkoda, bo byłoby bardzo tak wygodnie i łatwo tym dzieciom potem. Ale tak, sama na placykach zabaw słyszałam nieraz, jak chodziłam tam ze swoimi dziećmi, jak były małe, czy jak z wnukiem którymś, jak był mały. Tak, to mi się zdarzało, że siedzę i nagle przychodzi ktoś i przyprowadza małe dziecko. Ono bierze swoje narzędzia, łopatkę, tam idzie do piaskownicy, a za nim ktoś krzyczy: po co idziesz tam, gdzie są dzieci? Zabiorą ci łopatkę. Chodź tutaj, tu nikogo nie ma. I ja po prostu byłam przerażona. Myślę sobie, Boże, i to dziecko teraz już nasiąka czym? Podejrzliwością, nieufnością, brakiem zdolności do otworzenia się na drugą osobę. Łamie się w ten sposób wszystkie zasady, już nie tylko jakiegoś dobrego wychowania, przygotowania do życia w społeczeństwie, ale całą Ewangelię się łamie. W tym kraju, w którym tak się dużo o tym gada.